To Rakowski, który miał zostać za chwilę premierem, powiedział na biurze politycznym tak: ja wiem, towarzysze, że nam to ciężko przechodzi przez gardło, mnie też to ciężko przechodzi przez gardło, trzeba z tym Wałęsą zacząć rozmawiać.
Jaruzelski do negocjacji z opozycją deleguje ministra spraw wewnętrznych, generała Czesława Kiszczaka. Po raz pierwszy publicznie pada hasło Okrągłego Stołu.
Nie wiadomo jednak, czy na spotkanie, które według Kiszczaka miałoby charakter dyskusji okrągłego stołu, dopuszczeni byliby przedstawiciele zlegalizowanej Solidarności. Przewodniczący Solidarności Lech Wałęsa ponowił wczoraj gotowość spotkania się bez żadnych warunków wstępnych z przedstawicielami rządu celem omówienia obecnej fali strajków i powodów niezadowolenia ludzi pracy w Polsce.
31 sierpnia dochodzi do spotkania Czesława Kiszczaka z Lechem Wałęsą. Kiszczak proponuje opozycji rozmowy na temat reform w kraju, pośrednio uczestnictwo we władzy. Mówi też o możliwości legalizacji Solidarności. W